No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie i na początku chciałabym Was przeprosić, że film z świątecznymi książkami, w których znalazłam magię świąt, nie pojawił się w trakcie vlogmasa, w trakcie przygotowań do świąt, no ale się nie wyrobiłam i też do końca nie znalazłam magii świąt. Dopiero tego ostatniego dnia rzeczywiście znalazłam dwa tytuły, które skradły totalnie moje serce i postanowiłam dać sobie czas, żeby rzeczywiście z tymi książkami pobyć i dopiero później Wam o nich opowiedzieć. Nie pojawiły się też dwa ostatnie vlogmasy, które planowałam ze względu na to, że dzień przed Wigilią mój siostrzeniec zachorował na ospę i okazało się, że do nas nie przyjadą z całą rodziną mojej siostry i to był dla mnie taki dramat i tak robiłam pierogi z kapustą, z grzybami, robiłam pierniki i miałam takie: o mój Boże, odwołajmy święta. Dzieciaki też mówiły, że przełóżmy Wigilię, przełóżmy Wigilię. Ja też byłam za tym, ale niestety Wigilii przełożyć się nie udało. Mimo wszystko magia świąt była, było wspaniale. Tak naprawdę dopiero dzisiaj, a dzisiaj jest 28 dzień grudnia, skończyliśmy świętowanie. Jutro też mieliśmy świętować, ale niestety przez ospę musieliśmy <laughs> zrezygnować. No i tak na Instagramie właśnie pytałam, jak tam magia świąt. Czy była, czy jej nie było, a może była i chcielibyśmy ją przedłużyć. U mnie właśnie ten ostatni wariant, więc przychodzę do Was z książkami, może właśnie na ten moment przejściowy między świętami a Sylwestrem, między Nowym Rokiem, a może później na zimę, na śnieg, który mam nadzieję w styczniu przyjdzie, a może na następny rok. Przychodzę do Was z 7 propozycjami. Tak myślę, 4 z nich doskonałe, reszta wedle uznania. Także zapraszam Was na taki jeszcze świąteczny odcinek. I słuchajcie, przechodzę do pierwszej książki, w której odkryłam totalną magię świąt, a jest to Światełko w oknie. Tak się tutaj rozsiądę, żeby sobie z Wami pogadać. Powiem Wam, że ta książka jest po prostu doskonała i właśnie takich książek potrzebuję przed świętami, w trakcie świąt i chwilę po nich, bo to jest książka, w której mowa jest tylko o świętach, o piernikach, o choinkach, o jakichś takich przyjemnych prezentach. Na każdej stronie jest mowa właśnie o tym czasie i to jest piękne i tego właśnie w książce szukałam. To jest, słuchajcie, czwarta część z serii Miasteczka.
Ale to jest moje pierwsze spotkanie i powiem Wam, że jeżeli byście się zastanawiały, o nie, muszę przeczytać trzy poprzednie, to absolutnie nie, bo to jest właśnie moje pierwsze spotkanie i niczego w fabule mi nie brakowało. To znaczy, jak zaczęłam czytać, to mówię, kurczę, coś tutaj tak jakbym weszła w trakcie <laughs> jakiejś historii, ale mi to nie przeszkadzało. Dopiero właśnie potem przeczytałam, że to jest czwarta część Miasteczka. Absolutnie w oderwaniu można ją czytać i bawić się świetnie, bo historia dzieje się właśnie w miasteczku, w którym jest przepiękna, stara, różowa kamienica, w której kilka lat wcześniej Klementyna postanowiła otworzyć cukiernię, no a właśnie w tym okresie przedświątecznym, październik, listopad, grudzień, piec pierniki. Natomiast druga część książki, druga bohaterka to Kornelia, która mieszka w Rzeszowie i przeżyła śmierć swojego męża. No i właśnie próbuje, a właściwie nie próbuje, jest po prostu zrezygnowana życiem, ale ma córki, więc w jakiś sposób próbuje przetrwać ten bardzo trudny dla niej okres życia. I wszystko to przeplata się w całość. Nie ma tu, co ważne, wątku romansu w największym możliwym natężeniu. <laughs> Ta książka jest o świętach, ta książka jest o trudnych emocjach, o powrocie do normalności po tragedii, o sile przyjaźni, symboli, właśnie różnych tradycji. To jest książka taka z krwi i kości, która mogłaby się trafić każdemu z nas i prawdopodobnie w pewnym momencie życia niestety się przydarzy. Jestem tą książką oczarowana, zachwycona. Jestem taka przytulona, otulona, wypiernikowana, a dodatkowo no jest w tej książce jakieś takie super przesłanie, nie tylko miłość jest po prostu najpiękniejsza i zwycięży wszystko, tylko zachwyca mnie to, że w tej książce jest przede wszystkim grudzień, święta, bombki, choinka, światełka, nalewki świąteczne, jakiś kalendarz adwentowy, jakieś to, tamto, takie właśnie drobne rzeczy, które składają się na cały grudzień. Jestem zachwycona, to jest 10 na 10, świetnie napisana, świetnie poprowadzona, w znakomity sposób rozpracowane natężenie różnych wątków. Bardzo serdecznie polecam, również teraz na zimę. Kolejna książka to jest, słuchajcie, mój ukochany autor serii Noel. W tamtym roku polecałam Wam na maksa Dziennik Noel, która mnie po prostu rozwaliła na łopatki, zryczałam się jak bóbr, byłam zachwycona. I to jest Trzecia część, tyle że tutaj ta seria Noel ma 4 części, natomiast każda z nich jest totalnie oderwana od siebie. Jedna książka to jest po prostu jedna historia. Przeczytałam również drugą część, ale tutaj będziemy szli po kolei, <laughs> jakie książki najbardziej mi się podobały. No i właśnie drugą taką książką i ostatnią, w której odkryłam magię świąt, jest właśnie trzecia część i to jest Ulica Noel. I powiem Wam, że od pierwszej strony byłam totalnie zachwycona. Te książki są dosyć krótkie, ale one tak płyną i tak się chce je czytać, że nie można się od nich oderwać. Te rozdziałiki są bardzo króciutkie, ta historia jest taka wartka i bardzo, bardzo ciekawa. I to, co też zauważyłam już po 3 tytułach, to to, że ta cała fabuła jest taka nieoczywista. Tam się dzieje sporo wątków i do ostatniej strony nie wiemy tak naprawdę, na czym to się skończy, jaka będzie puenta, jakie zakończenie, czym się wzruszymy, bo ja rzeczywiście na tych książkach Noel się wzruszam. I tutaj znowu był grudzień, była Wigilia, była miłość, było dużo też trudnych takich sytuacji, które bardzo, bardzo mnie ciekawiły. I słuchajcie, bohaterką jest kobieta, która mieszka w małym miasteczku ze swoim synem, który jest czarnoskóry. I problemem tu jest właśnie jego kolor skóry, który w miasteczku jest niewystępujący. Problemem jest brak pieniędzy, problemem jest również smutek po stracie męża na wojnie. Problemem jest również historia z dzieciństwa, historia przeszłości głównej bohaterki. Jest wątek miłosny, jest wątek rodzinny, takiej rodziny nabytej, takich przyjaciół. I piękna jest ta książka. Czuć mróz, czuć śnieg, czuć tę wspaniałą magię świąt. I to jest książka, którą polecam Wam na maksa właśnie w tym okresie świątecznym. Kolejna książka to już książka, którą oddałam do biblioteki, a jest to Jeden dzień w grudniu. I powiem Wam, nie ma tam magii świąt. Jest to książka, która dzieje się na przestrzeni wielu lat i bohaterów łapiemy w różnych etapach pór roku, więc jest tam też lato, jest wiosna, jest jesień, jest też sporo zimy, ale nie ma tam magii świąt, natomiast jest to tak dobra książka i przez to, że ma zimową okładkę, to rzeczywiście polecam ją czytać zimą. Ale to jest książka, która ma chyba tam, nie wiem, 300-400 stron i jak ja ją czytałam, to nie mogłam się oderwać. I <laughs> pamiętam już ostatniego dnia, kiedy ją czytałam, zostało mi chyba 200 stron i mówię, no nie, leżę dzisiaj w łóżku, a miałam vlogmas, więc to się nie zdarza.
I po prostu czytam, aż przeczytam. I czytałam, czytałam chyba no strasznie długo i pamiętam, że miałam nastawiony budzik chyba <clears throat> na 11:30. I mówię, no przecież do 11:30 to ja dawno skończę czytać. A okazało się, że 11:35 dzwonił do mnie Piotr, że wychodź, bo musimy jechać do dentysty. I ja tak jeszcze czytałam, ciurkiem po prostu łzy mi leciały. I mówię, Boże, jaka wspaniała książka, muszę ją skończyć. No i rzeczywiście przeczytałam, do dentysty zdążyłam, więc wszystko się ułożyło doskonale. Ale ta książka jest po prostu znakomita, nieprzewidywalna, dająca bardzo dużo takich pytań, jak my w danej sytuacji byśmy się zachowali, zachowały. Jest to romans i historia miłości od pierwszego wejrzenia, gdyż główna bohaterka w pierwszych stronach książki właśnie jednego dnia grudnia jedzie autobusem i na przystanku widzi chłopaka, w którym z automatu się zakochuje, ma nadzieję, że on w niej również. Później przez kolejny rok szuka go we wszystkich mężczyznach, których mija na ulicy. No fantastyczna, nic więcej Wam nie powiem, bo każdy kolejny etap tej historii to jest wielkie, niespodziewane zaskoczenie i naprawdę pamiętam, że jak kończyłam jakikolwiek rozdział, to byłam taka, co, Boże, co dalej, co dalej, jeny, no takiego czegoś to bym absolutnie nie przewidziała. I historia jest pisana z perspektywy zarówno bohaterki, jak i bohatera, więc to też jest wspaniałe i ja naprawdę serdecznie Wam tę książkę polecam, jeżeli szukacie czegoś takiego, co będzie takie dosyć może, no nie wiem, proste, ale takie właśnie otulające, takie proste to może krzywdzące słowo dla tej książki, ale takie nietrudne, niewymagające, takie właśnie przyjemne jak kocyk w te zimowe dni, to ja serdecznie Wam tę książkę polecam, bo to była rzeczywiście jedna z najlepszych książek, takich spokojnych, delikatnych, ale wciągających i ciekawych, które przeczytałam w tym roku. Kolejna książka to Garść pierników, szczypta miłości. I wzięłam tę książkę z myślą, polskie książki świąteczne są dosyć banalne, przewidywalne, bardzo nudnawe i takie bardzo, bardzo infantylne. Można je porównać trochę do właśnie filmów świątecznych. Poszczególne etapy są po prostu rozpisane, zmieniamy tylko imiona, nazwiska bohaterów, ich zawody i miejsca, w których to wszystko się dzieje, ale wszystko jest pisane na jedno kopyto. Natomiast ta książka, mimo że była brana przeze mnie do ręki z taką myślą, a zaraz odłożę, To jednak jakoś tak mnie wciągnęła i zaciekawiła i bardzo polubiłam główną bohaterkę. Było tam bardzo dużo wątków mężczyzn <laughs> różnych i to też było bardzo ciekawe. Też na etapie czytania tej książki przyszła do nas wanna, więc miałam właśnie kilka takich wieczorów, w których spędzałam czas z moimi kulami do kąpieli, z herbatką i właśnie czytając tę książkę, więc na pewno będę ją dobrze wspominać już zawsze, ze względu na to, że to było takie spełnienie moich marzeń, czyli czytanie zimowych książek właśnie w wannie myślałam, że z ciepłą wodą, ale jednak wolę kąpiele w zimnej wodzie, co jest zaskakujące, ale rzeczywiście było mi tak przyjemnie i ta książka była naprawdę bardzo ciekawa, miała dosyć spore pole tutaj po prostu rozbudowanych bohaterów, wątków, mimo wszystko nie było to przegadane, były też momenty zwrotów akcji, bardzo przyjemnie się czytało, więc jeżeli już przeczytacie te trzy książki, które Wam poleciłam, a będzie Wam cały czas mało, no to ta czwarta myślę, że jest również godna polecenia, tak po prostu zwyczajnie. Teraz wielkie zaskoczenie, gdyż druga część właśnie tej historii z serii Noel Evansa to było Świąteczni Nieznajomi. I brałam tę książkę po prostu jako pierwszą, w takim wielkim zachwycie, że Boże, wracam po roku, po dzienniku Noel do tych fantastycznych historii. Też to był moment pierwszych dni Vlogmasa, pierwszych dni grudnia, więc Wy również wypożyczałyście tę pierwszą część z takim nastawieniem, że to będzie coś wspaniałego, bo to rzeczywiście była moja ulubiona książka zeszłego grudnia. I takie miałam nastawienie i pragnienie, że och, wreszcie nastąpi moment, w którym się popłaczę, zachwycę i odkryję magię świąt. Natomiast okropnie się rozczarowałam. To była dobra książka, dobra historia, bardzo ciekawe rozwinięcie całej akcji. Natomiast ona nie była świąteczna. I pomyślałam sobie, okej, ona nie jest świąteczna, bo nie jest świąteczna, ale no już bardziej ta nie jest świąteczna, mimo że no nie jest, no typiarka jest w czapce, tutaj gdzieś pruszy śnieg, ale okładka drugiej części to już w ogóle jest świąteczna, oni są w płaszczykach, w śniegu, więc ona jest świąteczna. I teoretycznie bohaterka kupuje choinkę, robi jakieś tam różne przygotowania do świąt, ale w trakcie grudnia wyjeżdża na urlop w ciepłe kraje.
I to tak bardzo przeszkadza, że kiedy ja leżałam pod zimowym kocyczkiem, z moim włączonym drzewkiem, z lampkami, no jeszcze wtedy nie miałam ozdobionych okien, ale jednak w świątecznym klimacie i ja czytam, że typiara się opala w bikini, to to jest absolutnie <laughs> nie temat dla mnie. I to, co też ciekawe, to ja podczas czytania tej książki cały czas miałam coś takiego, czytam 50 twarzy Greya. Niby nie. Niby nie było tam w ogóle żadnych takich seksualnych scen opisywanych. Niby nic, a jednak miałam jakieś takie wrażenie 50 twarzy Greya i nie mogło mnie to opuścić aż do końca. Dobrze się to czytało, ciekawe to było, poza tym końcówka była w ogóle zupełnie nieoczywista i niespodziewana. Natomiast miałam takie, że odłożyłam i tak okej, biorę się za kolejną książkę. Tak więc w żaden sposób pominięcie drugiej części nie wpływa na zapoznanie całej serii Noel, więc myślę, że warto sobie tę książkę odpuścić, ewentualnie może przeczytać ją jakoś na początku jesieni albo właśnie pod koniec jesieni, kiedy jeszcze może nie oczekujemy magii świąt, ale chcemy przeczytać coś, co szybko płynie, co jest dobrze napisane, co możemy przeczytać w jeden, dwa wieczory. To wtedy tak, ale tak ogólnie moim zdaniem to nie była jakaś wybitna książka, a na pewno nie była to wybitna ani jakakolwiek książka zimowa, bo kupienie drzewka to nie jest jedyna rzecz, której potrzebuję w magii świąt. W tamtym roku właśnie 15 chyba już, tak do 15 dodałam film z książkami, ze względu na to, że przeczytałam ich strasznie dużo, ale wiele z tych książek przewertowałam, bo mi się nie podobały. Tutaj natomiast większość z tych 7 książek, chyba 6, przeczytałam od deski do deski, bo bardzo mnie wciągały, bardzo mi się podobały, bardzo chciałam je czytać, ale rzeczywiście tylko w dwóch odkryłam magię świąt, a w tamtym roku odkryłam chyba w 4, jeżeli nie w 5. I tam rzeczywiście było coś takiego, że ten motyw Scrooge'a, stwardniałe serce, nienawiść do świąt. I też często bohaterami właśnie byli faceci, więc tam była ta magiczna przemiana. Tutaj natomiast kobiety były tymi bohaterkami i w momencie, kiedy bohaterki nie chcą świąt albo boją się świąt, to jednak jest to nacechowane takimi emocjami, że nadal to jest takie ciepłe. A jak faceci nienawidzą świąt, to jest to takie gruboskórne i nienawistne. <laughs> Więc potem ta przemiana no zupełnie inaczej w człowieku zachodzi. Więc wszystkie książki, które tu polecam, one są dobre, ale tylko w tych pierwszych dwóch książkach rzeczywiście odkryłam magię świąt, a kolejne czytało mi się bardzo dobrze, więc też postanowiłam dodać ten film jeszcze w grudniu, no bo przed nami jeszcze 3 miesiące zimy, mam nadzieję zimy ze śniegiem, więc wydaje mi się, że te książki totalnie można wypożyczać, czytać i się zachwycać. Kolejna książka wypożyczona dzięki Wam To Tam, gdzie gwiazdka świeci najjaśniej, Violetty Piaseckiej. I słuchajcie, wypożyczyłam tę książkę tylko dlatego, że pisarką, autorką tej książki jest Violetta Piasecka. A musicie wiedzieć, że ja jestem największą, właściwie byłam największą fanką Violetty Piaseckiej w dzieciństwie, w momencie, kiedy pisała książki dla dzieci i mam na to <laughs> dowody, ze względu na to, że Violetta Piasecka pochodzi tutaj z tych rejonów Warmii i Mazur. I nie wiem, czy ona w ogóle nie jest z Elbląga, z Pasłęka, no tak bardzo blisko tutaj mojego miasta. I jak byłam mała, to moja mama kupowała mi wszystkie książki Violetty Piaseckiej. One były krótkie, miały ładne ilustracje, miały bardzo ciekawe właśnie fabuły i uwielbiałam czytać te książki właśnie z moją mamą. Teraz moja mama czyta je z moimi siostrzeńcami i bratankami. Oni też je uwielbiają, ale ja no po prostu uwielbiałam te książki. I pewnego dnia moi rodzice powiedzieli, że właśnie z panią Violettą Piasecką można spotkać się w telewizji. W gmachu naszej telewizji elbląskiej. Gmach to dosyć nadużycie, by mówić o tym budynku, ale właśnie było zorganizowane spotkanie. Pani Violetta na każdej okładce swoich książek dla dzieci była przebrana za wróżkę. No i tam też właśnie przyszła jako wróżka. I słuchajcie, na spotkanie autorskie książek dla dzieci przyszłam tylko ja. Ja miałam wszystkie książki. Byłam po prostu zachwycona i <laughs> ostatnio po raz 50. opowiadałam o tym Piotrowi i tak sobie zdałam sprawę, że dla mnie to było niesamowite wyróżnienie, że tylko ja jestem na tyle wielką fanką, że ja przyszłam, miałam wszystkie książki, miałam tę panią Violettę tylko dla siebie, ale z perspektywy dorosłej osoby to musiało być straszne dla tej kobiety, że ona się przebrała, przyszła, miało być wielkie spotkanie, a była tylko jedna dziewczynka, a druga myśl jest taka, że było to dla niej na pewno smutne, traumatyczne i przykre, ale jednak byłam ja. Nie z jakąś jedną książką, nie jakaś przypadkowa. Ja byłam zakochana. Miałam wszystkie książki, wszystkie je znałam na pamięć, więc chociaż to. I przez to, że to było takie smutne prawdopodobnie dla tej pani, to na pewno to pamięta. Więc na pewno pamięta, że była jakaś taka dziewczynka, która przyszła jako jedyna ze wszystkimi książkami i to byłam ja. I nawet we Vlogmasie chciałam Wam pokazać zdjęcie, które mam właśnie z tego dnia, ale nie mogłam go znaleźć. No to jest oczywiste, że zawsze Wszystko się wala po prostu wszędzie i ja to zdjęcie widzę co drugi dzień, a teraz w grudniu oczywiście nie mogę go znaleźć, no ale właśnie, nie wiem, miałam pewnie 7 lat, no i telewizja wtedy, no to było coś takiego wow. Uważam, że teraz też tak jest, no jak nie wiem, jestem w Dzień Dobry TVN czy w Pytanie na śniadanie, to też jest totalny szał, też na przykład oglądacie, cała moja rodzina ogląda, koleżanki mojej mamy w ogóle, no jest to przeżycie, bo to jest telewizja, ale wtedy to było jeszcze bardziej i poza tym samo zdjęcie <laughs> było jakieś takie bardziej niż teraz i pamiętam, że dyrektor chyba tej telewizji, czy jakiś taki ważny pan miał aparat. My też mieliśmy aparaty, ale akurat wtedy nie wzięliśmy i on powiedział, że on nam zrobi zdjęcie, wydrukuje i wyśle pocztą, więc w ogóle każdy ten etap był taki wow. I pamiętam, że my z mamą czekałyśmy na to zdjęcie jako dziecko, myślę, że z milion lat, ale wydaje mi się, że z jakiś miesiąc, dwa, no tak strasznie długo, że moja mama mówiła, że i tata też, że och, już nie wyślą, że pewnie zapomnieli i w końcu w tej skrzynce znalazło się to zdjęcie i to było coś po prostu niesamowitego. Ja dokładnie pamiętam, miałam taką różową bluzkę, pamiętam, bo ja mijam to zdjęcie po prostu co drugi dzień. Pani była ubrana w taką czapkę, w czerwoną sukienkę i ja z tymi wszystkimi książkami zachwycona tym, co się wydarzyło. I to jest jakieś takie w ogóle jedna z najlepszych historii w moim życiu, że takie odrealnione, że spotkanie z wielką, ulubioną artystką, po prostu pisarką, a przyszłam tylko i wyłącznie ja. Więc właśnie jak została mi polecona Wioletta Piasecka, <laughs> pomyślałam sobie, no nie, no przecież ja po prostu muszę to przeczytać. Ta książka jest naprawdę przyjemna, czyta się ją szybko, zgrabnie. Tutaj po prostu rzeczy dzieją się w Olsztynie, więc blisko. Tutaj jakiś Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. To jest historia dwóch sióstr bliźniaczek. Jedna została na wsi, prowadzi bibliotekę, druga wyjechała do miasta, zrobiła usta, rzęsy, paznokcie i wstydzi się właśnie tej wsi. No i oczywiście wraca na święta i to jest taki typowy scenariusz świąteczny. Jest wątek miłosny, jest wątek właśnie rodziny, świąt i tak dalej, i tak dalej. Czyta się sprawnie, szybko i na temat, bo rzeczywiście jest śnieg, święta, Wigilia, ale przede wszystkim po prostu czytałam ją ze względu na to, że musiałam, moje serce siedmiolatki przeczytało w końcu coś dorosłego Wioletty Piaseckiej, którą uwielbiałam. <laughs> I ostatnia książka, której Nie skończyłam, tylko zaczęłam. Ona również była z polecenia, z komentarzy. To jest świąteczny dyżur i ja zupełnie nie wiedziałam, o co chodzi, ale została polecona, więc wypożyczyłam. I nagle zaczęłam ją czytać i sobie pomyślałam, och, to nie jest coś, czego w swoim życiu potrzebuję, gdyż ja w świątecznych książkach, tak jak mówiłam, potrzebuję tej magicznej przemiany, żyj długo i szczęśliwie, wzruszeń, magii pierników, zapachów, choinki, bombek i tego wszystkiego, co znalazłam w światełku w oknie. Natomiast tu to jest po prostu takie zabawne, krótkie historyjki na temat tego, co dzieje się w trakcie przerwy świątecznej, w trakcie tych trzech świątecznych dni w szpitalach i opisywane jest to przez lekarzy, pielęgniarki, przez pracowników. Właśnie tutaj po prostu idealnie, centralnie w okno miałam wybuch fajerwerków i <laughs> powiem Wam, że ja, oczywiście świadoma kobieta, uważam, że nie powinno się puszczać fajerwerków ze względu na zwierzęta, ze względu na ekologię, nawet bezpieczeństwo po prostu kobietek, które idą do kościoła, bo pamiętam doskonale, jak z mamą bałyśmy się chodzić do kościoła te kilka dni przed Sylwestrem i po. Ale jak już są, to ja biegnę do okna, bo mam coś takiego, dobra, jak już wybuchają, to chociaż sobie popatrzę i tak wykorzystam jako jedna osoba więcej to, że one wybuchają. <laughs> Ale a propos właśnie jeszcze świątecznych historyjek, no bo Sylwester jest przecież blisko, to my co roku z tatą biegliśmy na Stare Miasto na fajerwerki. I właśnie pamiętam, jak raz w trakcie Sylwestra poszliśmy i mojemu tacie z tych miejskich fajerwerek kawałeczek tutaj na polik spadł. Fajerwerki. A ja myślałam, że fajerwerki to one aż do kosmosu wybuchają. Nie spodziewałam się, że one są nisko i dopiero, znaczy no wiedziałam, że są dosyć nisko, ale nie spodziewałam się, że aż tak, bo raz spędziłam Sylwestra pod Zakopanem, ale na Sylwestra na północ pojechaliśmy na Gubałówkę i na Gubałówce oglądanie fajerwerków to jest po prostu inny poziom sylwestrowania, bo fajerwerki są tak strasznie nisko i one są takie małe kuleczki. No, straszny hit. W każdym razie, jak mojemu tacie spadł tu kawałek fajerwerki, to musicie zrozumieć, że emocje były takie, jakby kawałek gwiazdy spadł mu na polik.
I ja po prostu patrzyłam, bo on mówi, o jejku, nie, że spadł mu tutaj kawałek. Nie wiem jakim cudem, ale pamiętam, że patrzyłam na niego taka mała i on był moim największym bohaterem w tym momencie. Wszyscy wokół, miałam nadzieję, że to usłyszeli i że patrzą, bo mój tata dostał kawałkiem, malutkim, jakimś tam drobnym kawałkiem fajerwerki. Może nie, może mnie oszukiwał, może coś akurat innego na niego spadło, ale pamiętam i do teraz uważam, że to jednak była fajerwerka, on też tak mówił. Jak chcecie, żeby wasze dzieci myślały o was jako o bohaterach, niech spadnie wam kiedyś kawałeczek czegoś w trakcie wybuchu fajerwerek. Bohaterstwo załatwione. <laughs> No, ale w każdym razie świąteczny dyżur. Po pierwsze, nie za bardzo odkrywcze dla mnie, gdyż w rodzinie Piotra, mama Piotra jest pielęgniarką i dla mnie to był szok, że ktoś może świąt nie spędzać w domu, tylko w pracy, bo u mnie to się nie zdarzało, wszyscy w mojej rodzinie mają wolne w święta. Natomiast właśnie mama Piotra, pod mamę Piotra trzeba się dostosowywać właśnie, czy ma nocną zmianę, czy dzienną. Jeżeli kończy o 19, no to kolacja jest na 20, jeżeli idzie na 19, to kolacja jest do 18 i tak wiecie, w taki sposób, więc od tam 10 lat nie jest to dla mnie żadnym zdziwieniem, że ludzie pracują w święta i że nie są na Wigilii. No i też różne tam smaczki poznajemy, wiadomo, przy stole albo przy innych opowiadaniach. Nie tego oczekuję od świąt, nie śmieszkowania, nie tego, co tam się dzieje z pacjentami, jakie tam śmieszne tekściki lecą podczas różnych jakichś tam przyjmowań czy operacji. Także książka nie dla mnie, ale jak na przykład czytaliście Będzie bolało i bardzo Wam się podobało, to myślę, że to również może Wam przypaść do gustu, ale dla mnie to nie było to, czego potrzebowałam. Natomiast bardzo śmieszna okładka. Krew w skarpecie. No i słuchajcie, to by było na tyle. To są książki, które w grudniu przeczytałam, które mnie zachwyciły, poza jedną. Mam nadzieję, że skorzystacie w tym roku czy w następnym. Zostawiam Wam również link w opisie z książkami z zeszłego roku, bo może nie widziałyście tego filmu, a warto, bo tam są naprawdę niesamowite perełki. A ja tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już niedługo, pa!